Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
Cześć, witajcie, z tej strony Ziom, witam was w kolejnym odcinku Manka. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i zrobimy dziś sobie opening 6 skrzynek, dlatego ja już otwieram. I możliwe, że z tych skrzynek wypadnie nam Tara. Znaczy nie wiem, jakie są procenty akurat w Brawl Boxach, tego ciężko stwierdzić. Dobra, mamy do ulepszenia Bibi na poziom 6. 3 bilety na wydarzenie. Do Shelly 10 punktów i do Tika 10 punktów. Monety, 4 do Daryla i 5 do Rosy. Co, już? To, no dobra, no to słuchajcie, wbijajcie jeszcze na grupę Deziomki Team. Mamy już 11 tysięcy, musimy to pobić jakoś. Dlatego zapraszam serdecznie. Kiedy on dołączył? Wiadomo, poetypy, gdzie będzie z nim odcinek chyba w piątek ten. To chyba zna, to ja wiem, że będzie możliwe. Dobra, Broka ma zaraz. Nita na 16, pierwszy raz widzę. To jest moje drugie konto, jak chcecie, to sobie popatrzcie, ja na nim dużo nie gram jakoś. Jakieś za fajne rzeczy też nie mam. Dobra, może sobie z kimś pogramy, zaprosimy. Lego Cool, o nie, wyłączyłem niechcący.
Mr. Bat wants to play.
Tu położę. No jesteś na odcinku, poczekaj. Ty jesteś Lego Cool. Okej. Jesteś na... A może nie, tak nie będziemy tego wysyłać. Niepotrzebnie, niech będzie na tajemnie. Nita! Dziwię się, bo Nity ja jeszcze... Czekaj, ona ma taki rank, a ja mam 3 na O. Super. Wziąłem kruka. I całus. Dobra, kruk. Juhu. Oj, się ucieszyła. Dobra, z Nitą nie lubię grać, bo ja próbuję, bo jak widzicie, straciłem około 70 pucharków na kruku, dlatego teraz próbuję je zdobyć. Może Nita mi pomoże, a może nie. Na tej mapie na pewno pomoże.
Dzięki. Nie, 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 kolejny, nie, jeszcze ból. O, 3 zdobyła. Dobra, to będzie czwarty. Dawaj, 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 Nita. Wierzymy. Dobra, nie, nie, 6 power cube'ów. Nie goń mnie. Dobra, uciekłem. Przez kogo ona zginęła? Pam. Nie, tu będzie to. Dobra, jakoś się tu wymignę, ale nie wiem, którędy iść. Tu będzie Dynamike, tu jest Szelka. Uciekam, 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 uciekam. Słuchajcie, wbicie 1000 wyświetleń, a nagram 15, 14 minuto. Nie, nagram dziś, jak wbijecie dziś 1000 wyświetleń na całym moim kanale, tam jest informacja. Nie, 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 nie. 5 minut, dobra. Dobra. I Bibi jest lepsza o jeden pucharek. Wow, słuchajcie, jak dobijecie 1000 wyświetleń na moim kanale, to zrobię 3 filmiki jeden dzień. I to będą z Brawl Stars, tak po prostu sobie gramy. Będzie tytuł pewnie za 1000 wyświetleń na moich kanale. No coś takiego. Według chyba po 14-minutowe albo 10. Na razie będziemy robili tak. Oko, patrzę się na ciebie, czerwone. Dawno nie grałem takim zwykłym krukiem. I tak przylatuje, ją, ją, a ten czarny tak. Dajcie łapkę w górę. Jak nie, to przylecę. <laughs> Tak fajnie, o, i przylatuje. Chyba na czymś on przylatuje. Bo wiem, że za sobą ma takie coś dziwnego, ale będziemy grali solo. To po tej rundce będzie koniec. Dyry. Jak jeszcze dziś będzie te właśnie 1000 wyświetleń, to jeszcze dziś będą te 3 odcinki. Ogólnie oczywiście będą z tego, z, jak to się nazywało, z intrem. Bo jak widziałem, to rozwaliliście system, 50 ileś tam wyświetleń było. Przy tym intrze już chyba 60 nawet. Szybko wbijaliście to, no wpisałem nowe intro i tam dum, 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 pełno wyświetleń.
Rosa zabiła kruka. 7. Tam jest ten kruk, Robo. Taki fajny, tak przejdziemy sobie. O, tam widać w prawym dolnym rogu. Nie idź do mnie, jestem niewinny. Ale mu wlazł w drogę. Bum, i rozwalony. Muszę przejść? Dobra, mam to. I nie widział. Jestem taki tajemny. Mogę tak powiedzieć. Jest 6. Nie, uciekaj, idź, a idź, a kysz. Nie, jeszcze Karol. Boję się naprawdę. Wolę uciekać niż się... Nie, ich tu jest pełno. Nie miałem gdzie uciekać, ale będzie plus 5. Ale uciekł, fajnie. Nie, Rosa go dobije. Nie Karol. Uciekł, uciekł, patrzcie, jaki cwaniak uciekł. Plus 5. Ja, słuchajcie, jeszcze dorobię sobie tych pucharków. No i to by było dzisiaj tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Do widzenia. Pa, pa.